Dzień dobry, witajcie w 16, bla, witajcie w 16 części Separate Ways i się będziemy... Się kuźwa poskradałem. Widzę skarb. Ty, tak jeszcze nikogo nie zabiłem. O, unik roku normalnie. Dał krok w lewo. On się śmieje, to nieraz mnie zaskoczyło. Dobra. O! Brass Pocket Watch. Skarb, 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 ile warte? 8000, 15 8, 23. Aj, już mnie zobaczyła. Clean headshot. Dobra. Jeszcze coś jest. Znaczy, jeszcze ktoś jest. Hello? Hello? Coś głupiego wyskoczy, nie? Pomijając tego szczura. Harp 15 2. Merchant? Dziwny ten ogień. A tu Leon będzie łódką popierdzielał.
Damn it.
Albo już popierdzielił. W początku myślałem, że to Garador. Jak usłyszałem ten silnik. Bołtki. I filmik. A nie, to Krauser uciekł. Co ja gadałem, że Leon? Boże.
Ah, damn it.
Looking for something?
I to chyba koniec rozdziału 5 jest, tak? Jeszcze dwa przed nami. Jest 7. <clears throat> Chapter Results. Pasanta on się nazywał ten boss. Raz zginęliśmy. No cóż. Przedostatni rozdział na wyspie naszej kochanej, ulubionej. Gdzie są kuźwa regeneratory.
You look like you've got something to say.
I have something to ask you, but I don't think I'll get a straight answer. Raccoon City. You know, after the incident, the world changed. It's like save one person, 100 others die. I guess I changed too.
You. Leon S. Kennedy. You haven't changed. You just think you have.
So here's my question. Have you changed, Ada? Or are you just trying to use me again?
What do you think? We're here. Don't think too hard, handsome. See you later.
Story of my life.
Nadajnik mu dała. Czy dała, przyczepiła. Ja jeszcze klęka przed nim.
Not yet. Whose blood are you here for this time? Mine or Sadler's?
That all depends on you.
No.
Change of plans. Of course, you're free to refuse.
Think that gun's gonna be enough?
Interesting.
Okay. I'll do it. But cost you extra.
Wise decision. I'll send you the new coordinates. And remember, I do not like...
Waiting, I know.
Chapter 6. Co tam za impreza już się szykuje? Kurde. Nie wiem, czy go zabijać tego typa, czy nie. Niepotrzebne to było. Ale walę headshoty, jeden za drugim.
Lightning strike.
Cink, cink. Granat, amunicja, no proszę. Opłacało się iść. Dobra, teraz idziemy tam. Chociaż nie wiem, czy w tym namiocie na dole nic nie było. Zobaczymy, bo szkoda mi cokolwiek przegapić. A było? O, proszę, dwie skrzynki. Amunicja i pecety. Mam już 23 tysiące. Tu? Chyba ta. Nie spodziewałem się, że sam... A, tu jest... Tu gdzie ten. Znowu prowadzili Ashley. Po raz 50. Tu coś było w tym. O, też skarb jest. Crystal Ore. Uźwa, ile chodzenia będzie. Czy tu ma taki wielki amber, to po co mu taki malutki był? Sadlerowi. No już kuźwa biegną. Boże, mój cel.
Bez jaj, że jeszcze żyjesz, gościu. Dostał granatem z buta, a jeszcze żyje. I jeszcze mnie trafił. Pierdziele, nie? Nie rozumiem czasami tej gry. Dobra, przynajmniej jesteśmy zaopatrzeni w amunicję do pistoletu. Albo musiał zużyć jedną roślinkę. O, żółta roślinka. 5 gunpowderów. Co jest znowu? To dar mordę. O, skarb jest gdzieś. O. O, możemy włożyć ten. W koronę. Znaczy w tą bransoletę. Będzie warta? Aha. 16 tysięcy. O, fuck. Ty naprawdę nic po sobie nie zostawili? Ale dziadostwo. Ej. Bo pierwszy raz spotkałem przeciwników, którzy nic po sobie nie zostawili. No dobra. Hamuwa, tak czy siak. O, tam na Leona czekają chyba.
Should be just up ahead. But getting through won't be easy.
No co ty? Ja to wiem, ty to wiesz, wszyscy to wiedzą. Ale mamy Merchanta. Idę, idę, poczekaj chwilę. Myślałem, że ktoś do mnie biegnie. O, tam też będzie wesoło. Dobra, miksujemy to. Z tym. To dajemy to. Ale mam burdel, no.
Dobra, zobaczymy, co ma ten.
Welcome. Got some rare things on sale.
Heavy Grenades, recepta.
Why not try your hand at a new gun, stranger?
Czekaj, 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 czekaj.
Knife needs care every once in a while.
Dobra, nożyk naprawimy.
That's good work, if I do say so myself.
O, stuningujemy to i to od razu.
This kind of work is about finesse, stranger.
Dobra.
Little bit goes a long way.
Jeszcze 26 tysięcy potrzebuję, 28 tysięcy. A mam co? Mam to, to, pytam 29. O, i to.
Your valuables won't do you much good in the grave. A deal well struck.
Dobra.
<laughs>
To.
Try that on for size.
I to.
That's about all I can do for this weapon.
60 tysięcy.
Though, no, never mind.
To i... Nie, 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 nie.
I'll buy almost anything.
To i to. 40... Nie, dupa, nie będę miał 8 jeszcze. 86, nie. Nie będę miał. Muszę sprzedać to i to. 63 tysiące.
Any company.
Ale najpierw sobie zasejwujemy. Dobra, save jest. Możemy sprzedać.
Welcome, stranger.
To i to.
<laughs>
I...
It doesn't get any better than that. It's a veritable work of art.
Patrzcie, mam 2,40 plus 1,5. Prawie 4 punkty obrażeń. Uhu. Dobra.
Your weapons are in good hands, mate. I'll see you right.
No a tu możemy w sumie zwiększyć ten pojemność magazynka jeszcze.
We're starting to get keep a lookout for items.
Dobra. Bo za szybko, za szybko to wpierdziela tą amunicję, nie? Ihihi. Gitara. Mamy małą bazukę w rękach, znaczy tą Magnum. I dobra, tutaj kończymy część 16 i w 17 będzie coś czuję niezła impreza, tam za murem. No dobra, ale to w następnej części. Jak zwykle dziękuję bardzo za oglądanie, tym razem części 16 i na razie.